Cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek, blog galaktyczny.pl. Dzisiaj sobie trochę pogramy w nową grę, jaką jest Fast and Furious 6, czyli po polsku Szybcy i Wściekli 6. Gra jest stworzona w tym samym czasie co film, bo jak zapewne wiecie, teraz na ekrany kin wchodzi szósta właśnie część Szybkich i Wściekłych. No i też normalną koleją rzeczy jest to, że gra o tym samym tytule pojawia się na urządzenia mobilne. Było tak już też wcześniej. Zanim jednak włączę grę, powiem Wam, ile ona zajmuje. Przejdźmy sobie do ustawień. Normalnie plik ten, który pobieramy z Google Play, zajmuje około 30 chyba 2 megabajtów, a aplikacja po instalacji, po ściągnięciu trzech takich dużych paczek plików, to się robi oczywiście po pierwszym odpaleniu gry, zajmuje 554 MB, więc tyle musicie sobie przyszykować wolnej przestrzeni w pamięci telefonu, żeby zainstalować tą grę. Mówię to dlatego, bo czytając różne opinie, niektórzy użytkownicy wypowiadają się, że jakieś tam problemy są z pobieraniem tego i to może nie leżeć tylko po stronie serwerów tej właśnie producenta tej gry, ale też głównie dlatego, że powiedzmy nie ma wystarczającej ilości pamięci wolnej w telefonie. Jest oczywiście ta gra darmowa, ale stety bądź niestety mam w sobie mikropłatności. Z tego co też czytałem, to nie są one tak uciążliwe jak powiedzmy w innych grach, które są w trybie freemium. Ja mam tutaj mieszane uczucia co do tych mikropłatności, bo nieraz naprawdę po kilkunastu minutach trzeba czekać na załadowanie paliwa, o czym zaraz też zresztą Wam powiem. To jest ekran główny. To co ważne, to gra wymaga połączenia z internetem. Jeśli ją spróbujecie uruchomić bez połączenia z Wi-Fi czy z danymi pakietowymi, no wyskoczy komunikat, że nie ma połączenia internetowego i gra może wyjść do systemu bądź cały czas się ładować.
No i tak, no i widzicie tutaj Ford Gran Torino, 72 rocznik. To jest samochód, który wybrałem tam po kilku wyścigach. Znaczy w sumie na samym początku, ale teraz już jestem po kilku wyścigach. Po pierwszym takim jakby próbnym zapoznaniu się, próbnym wyścigu, zapoznaniu się ze sterowaniem, mamy właśnie możliwość wyboru samochodu. I z tego co pamiętam były trzy samochody. Ten właśnie Ford Gran Torino, czyli można powiedzieć klasyk, jeśli chodzi o serię filmów Fast and Furious. Była jeszcze Honda Civic, jak dobrze pamiętam, i BMW M3. I co? No mamy tutaj ekran główny, tak jakby garaż. Możemy sobie przejrzeć inne samochody, które są dostępne. One są podzielone na klasy. I jak tutaj można zauważyć, nie są to jakieś tam powiedzmy super samochody, znaczy są super, tak, ale w porównaniu powiedzmy z Real Racing czy innymi wyścigami, to tutaj nie znajdziemy takich jakichś egzotycznych samochodów jak Lamborghini czy nie wiem, Koenigsegg. Mamy takie bardziej samochody pod właśnie szybkich i wściekłych. Jak wspomniałem, zaraz sobie wszystko to powoli omówimy, pogramy trochę, ale jak wspomniałem, ta gra ma mikropłatności i możemy sobie wykupić tą wirtualną walutę. Jak widzicie, nie jest to tanie, bo dajmy na to 30 sztuk tego golda, tej wirtualnej waluty kosztuje 3 dolary. A z kolei no już ten największy pakiet 1600 wirtualnych pieniędzy to już jest 100 dolarów, więc no całkiem, całkiem sporo. Ja na pewno z tego nie będę korzystał, będę starał się grać bez konieczności właśnie tego wydawania pieniędzy. Przejdźmy sobie szybko jeszcze do ustawień, zobaczmy, co tutaj jest. No i ustawienia są dosyć skromne, możemy sobie ustawiać poziom głośności, poziom muzyki i poziom efektów w grze. Możemy też zmienić sobie jednostkę. Mogą to być zwykłe kilometry bądź mile. Mamy tutaj na dole linki do więcej gier od producenta, czyli od firmy Kabam. Mamy też link do forum, no i do wsparcia technicznego. Możemy też także utworzyć konto, utworzyć sobie ID na serwerach Kabam. Tak wyglądają ustawienia.
Co jeszcze ważne, jeśli chodzi o ten ekran, mamy tutaj możliwość naprawdę bardzo rozbudowanego powiększania osiągów, tuningu tego naszego samochodu. No, bardzo, bardzo, bardzo to jest fajnie zrobione. Możemy tu zarówno zapłacić w tej grze i tą wirtualnym tym goldem, ale też tą wirtualną walutą. No i tak, no mamy tutaj silnik, mamy wydech, mamy skrzynię biegów, mamy opony. Także tutaj możemy sobie to dosyć fajnie stuningować, ten nasz samochód. Mamy też możliwość trochę go, jeśli chodzi o stuningowanie, jeśli chodzi o wygląd, tuning wizualny. Możemy sobie go przemalować. Też każdy kolor ma tak jakby swoją cenę i w niektórych przypadkach możemy też w dwojaki sposób zapłacić, a nieraz jest to tylko możliwe tym wirtualnym goldem. Różne naklejki, winyle na karoserii możemy też zmieniać sobie, dostosować wygląd felg, czy montować jakieś dodatkowe spoilery, które też poprawiają osiągi. Tyle jeśli chodzi o ten ekran główny. Jeszcze tutaj na szybko pojawia nam się level. Tu mamy taką zakładkę, która jest teraz niedostępna. Myślę, że to pojawi się w późniejszym czasie. I to jest coś związanego z osiągami, z jakimiś rankingami, może trybem multiplayer, może też tak być. I na górze to, co chyba nas najbardziej powinno interesować, to poziom paliwa. Tutaj te mikropłatności opierają się właśnie na tym, że każdy jakby wyścig zużywa nam jeden poziom tego paliwa. No jeżeli zużyjemy go całkowicie, to wtedy musimy odczekać chwilę, bądź wykupić sobie właśnie uzupełnienie tego paliwa wirtualnymi pieniędzmi. Możemy też zrobić sobie zdjęcia, od razu je wysłać zapewne na Facebooka. Można sobie to przybliżać. Fajnie to wygląda. Przejdźmy sobie do mapy. Mamy tutaj tą mapę z wyścigami i jeśli chodzi o samą rozgrywkę, to tutaj jest taka rozgrywka bardzo podobna do, powiedzmy, gry CSR Racing. Mamy tutaj, głównie to się opiera na wyścigach typu drift albo drag race, czyli na 1/4 mili.
I co tutaj? Jak widzicie, tutaj mamy te wyścigi poumieszczane na mapie i te takie, można powiedzieć, białe znaczniki pokazują nam, na jakim stopniu jesteśmy w tym wyścigu. Jeśli wybierzemy dany wyścig, mamy też jego trudność tutaj pokazaną, mamy też tak jakby wielkość nagrody, którą dostaniemy za ten wyścig. Włączmy sobie jakiś właśnie wyścig. Zobaczycie, jak wygląda sama rozgrywka. Jeśli chodzi o oprawę audiowizualną, naprawdę nie mam zastrzeżeń. Grafika jest ładna, jest szczegółowa. Zarówno te modele pojazdów, jak i tutaj otoczenia jest bardzo fajnie to zrobione. Jak widzicie, sterowanie też nie jest jakieś tam trudne, ale naprawdę wymaga precyzji. Możemy włączyć nitro. To akurat już wykupiłem sobie wcześniej. To są dosyć krótkie wyścigi, ścigamy się właśnie na 1/4 mili. I głównie chodzi o to, żeby po prostu trafiać w danym czasie i szybko zmieniać biegi. Wiadomo, że im lepiej to zrobimy, tym więcej pieniędzy dostaniemy. Trochę może denerwować to częste ładowanie w tej grze. Może tego nie widać tak bardzo na Note 2, bo to jest dosyć wydajne urządzenie, ale na tych, powiedzmy, dwurdzeniowych, starszych modelach może to trwać trochę dłużej. No jak widzicie, tutaj na samej górze ubył nam jeden poziom, po jednym wyścigu ubył nam jeden poziom paliwa. Przejdźmy do jakiegoś następnego wyścigu. Chcę Wam pokazać ten drift, bo to był normalny, ten co był przed chwilą, ten wyścig to był normalny drag race, a teraz będzie drift, który, no to jest taki nie do końca drift, bo to jest ten wyścig drag na 1/4 mili jest tak jakby nieco urozmaicony przez taki wyścig typu drift. Zaraz Wam pokażę, o co tutaj właśnie chodzi.
Jest drift mode włączony, więc musimy dobrze trafić i przytrzymać tutaj ten przycisk. Trudno jest tak rozmawiać i grać, ale zaraz wam powiem, o co tu chodzi. Widzicie, nie przytrzymałem do końca tego i na pewno przegram. Trochę się zagapiłem, ale zaraz pojedziemy jeszcze raz i wam pokażę dokładnie, o co tam chodzi. Możemy wziąć restart. Oczywiście, jeśli weźmiemy restart, no to też nam zużyje jeden poziom paliwa. W tym drifcie polega to na tym, że jeżeli się pojawia to niebieskie pole, musimy wtedy przycisnąć ten przycisk, który tu nam się pojawia, do driftu i trzymać go aż do następnego niebieskiego pola. Może teraz mi się to uda. Trzymamy. No, też trochę za wcześnie to zrobiłem. Jeśli dobrze puścimy ten drift, no to wtedy dostajemy takiego przyspieszenia. <laughs> Naprawdę jest ciężko grać i rozmawiać o tej grze, to na pewno sami wiecie o tym. Ale niemniej jednak gra może się podobać. Tutaj naprawdę mikropłatności są, trochę przeszkadzają, ale na pewno mniej chyba przeszkadzają niż w innych grach. Na pewno na plus zasługuje ta oprawa graficzna, bo jeśli chodzi o modele samochodów, jest to naprawdę fajnie zrobione. I co tu jeszcze można powiedzieć o tej grze? No chyba wszystko powiedziałem, co najważniejsze. Tutaj na mapie zaznaczone wyścigi są na żółto, ale na górze mam możliwość jeszcze obejrzenia trailera filmu. Także tutaj jest taki dodatek filmowy. Tym razem będzie to Honda Civic, czyli ta Honda, co jest na początku też dostępna.
No i tak jak przed chwilą widzieliście, jeśli ta różnica pomiędzy samochodami jest mała na mecie, no to mamy też takie zbliżenie na metę. Też to całkiem fajnie zrobili. I też podobnie jak w CSR Racing. Po każdym wyścigu możemy też oczywiście opublikować nasze osiągnięcie na Facebooku. Jeszcze Wam na szybko pokażę, bo widzę, że jest jeden poziom benzyny, więc pokażę Wam, jak to wygląda, jeśli nie mamy już tego paliwa. Trochę za późno. Takimi musimy muśnięciami w gałkę zmiany biegów, żeby ten bieg zmienić. No i zobaczcie, że teraz już nie mamy benzyny. Jeżeli będziemy chcieli przejść do jakiegoś kolejnego wyścigu, to zobaczymy właśnie taki ekran informujący, że nie mamy już paliwa. I do następnego takiego jednego poziomu dodatkowego, no to jest raptem tam teraz pół minuty, ale nieraz zdarza się, że jest to więcej czasu. No i tak jak tutaj widać, możemy za pośrednictwem Facebooka zdobyć to tankowanie, pewnie jakoś tam zapraszając znajomych do tej gry. Możemy też poświęcić 10 tych wirtualnych pieniędzy, tego wirtualnego złota na to, żeby sobie zapełnić cały bak. I w przyszłości, jeżeli powiedzmy uzbieramy sobie te, czy wykupimy te goldy, no to wtedy możemy sobie zaktualizować tak jakby ten bak i dodać jeden tak jakby slot na paliwo. Jak widzicie, tu już jeden się dodał, ten poziom, ale do następnego to jest 8 minut. No i tak co 8 minut zapełnia się jeden. To jest właśnie trochę uciążliwe, bo tutaj trzeba czekać, bądź ja zazwyczaj wyłączam grę wtedy i włączam ją tam powiedzmy po jakimś czasie. Niemniej jednak no, gra ma plusy i minusy.
Plusy oczywiście związane z grafiką, z grywalnością, z muzyką, a minusy no to głównie z mikropłatnościami. Tak wygląda Fast and Furious 6, Szybcy i Wściekli 6. Dajcie znać, czy instalowaliście na swoich urządzeniach, jak to działa na waszych urządzeniach, bo też czytałem, że nie na wszystkich działa. No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, do następnego filmiku. Zapraszam do subskrypcji. Hej, cześć.